O potrzebach i wyzwaniach w zakresie kształcenia kadr dla turystyki dyskutowali uczestnicy konferencji zorganizowanej w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Krośnie. Celem było zwrócenie uwagi na potencjał turystyczny Polski Południowo-Wschodniej i wynikającej stąd potrzeby regionu w zakresie kształcenia średniego i wyższego personelu dla branży turystycznej.
Bez dobrze przygotowanych, świadomych i profesjonalnych kadr my po prostu nie będziemy mogli aspirować o to, aby Karpaty były destynacją o znaczeniu europejskim i globalnym, a takie są cele i takie są nasze zamiary.
Uczestnicy konferencji zwracali m.in. uwagę na znaczenie praktycznego modelu kształcenia kadry turystycznej.
Tendencje, oczekiwania pracodawców, czy branży, czy rynku zmieniają się szybciej niż zmienia się program nauczania. Tak naprawdę dzisiaj na całym świecie prawie połowa programu to powinna być, to są praktyki. To jest praktyczna nauka zawodu, to jest podstawa, gdyż teoria wyuczona w poszczególnych segmentach wiedzy niestety nie nadąża, po pierwsze, a po drugie dzisiaj potrzebujemy pracowników uniwersalnych, to znaczy takich, którzy potrafią zmieniać w ciągu dnia swoje zadania i niestety mamy z tym problem w naszym nauczaniu. Mam nadzieję, że tego typu konferencje zmienią podejście.
Proszę wierzyć, że 5 lat w okresie szkoły to jest duży okres i może się zdarzyć tak, że pewne rzeczy się dezaktualizują przy tak szybkiej dynamice zmian. Staramy się być na bieżąco. Programy nie są hermetyczne, są poddawane ewaluacji i też cały czas rozwijamy potencjał zarówno kadry, jak i naszych uczniów. Stąd współpraca z PWSZ-em, współpraca z pracodawcami, otwarcie na Europę, umiędzynarodowienie naszego kształcenia, staże zagraniczne, wiele rzeczy się dzieje.
W konferencji wzięło udział blisko 150 uczniów z ponad 20 szkół podstawowych i średnich z regionu, a także przedstawiciele licznych instytucji oraz pracodawcy branży turystycznej. Konferencję zorganizowali Starostwo Powiatowe w Krośnie oraz Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Krośnie.